Sponsorem relacji jest Bank Gospodarstwa Krajowego, Polski Bank Rozwoju.
No, dzisiaj już moglibyśmy w blockchainie budować i buduje się wiele, wiele giełd, giełdy krypto, ale też inne giełdy i one rzadko kiedy stabilnie potrafią rosnąć i zbudować naprawdę duże wolumeny, bo jest właśnie ta kwestia, o której pan wspomniał, zaufanie. Że na zaufanie trzeba po prostu zasłużyć, można je bardzo łatwo roztrwonić, ale nie da się go z dnia na dzień zbudować. I przez to, że koszty będą tak drastycznie spadać, to właśnie ten czynnik zaufania będzie tak, tak bardzo istotny w wyborze miejsca tego marketplace'u, w którym dokonujemy transakcji. I to samo widzimy w internecie. Jest mnóstwo serwisów internetowych, a dlaczego te największe agregują, chociaż nie zawsze mają najniższe ceny? Bo mamy zaufanie, że tam płatność będzie zrealizowana, dostawa zostanie zrealizowana, wszystko, mamy ten cały ekosystem.
Sponsorem relacji był Bank Gospodarstwa Krajowego, Polski Bank Rozwoju.